Okres dwudziestolecia międzywojennego to ten okres, który w literaturze obejmuje czas pomiędzy rokiem 1918 a rokiem 1939. To jest szczególny okres, proszę Państwa, w historii naszego kraju, bo przecież jest to radość z odzyskanego śmietnika, jak pisał jeden z poetów. Ale przede wszystkim, moi drodzy, jest to też taki moment, w którym nareszcie ta literatura uwalnia się z pewnych okowów. Bohaterem wielu wierszy czy utworów stają się zwykli, przeciętni mieszkańcy, a ta radość życia jest bardzo widoczna w wielu wierszach, chociażby na przykład w pierwszych utworach Skamandrytów, przedstawicieli jednego z ugrupowań poetyckich okresu dwudziestolecia międzywojennego. Dwudziestolecie międzywojenne, proszę Państwa, kojarzy się też w dużej mierze z psychologizmem w utworach literackich, a także z psychoanalizą, która jeszcze wtedy jest bardzo modna. Wielu pisarzy stawia bowiem na taką psychologiczną analizę decyzji postaci bardziej niż na przykład na treść i jej rozwój i dużą ilość wydarzeń. Na przykład Zofia Nałkowska w Granicy, która pokazuje nam bohaterów z różnych stron, między innymi poprzez właśnie opisywanie ich poczynań przez różne postaci i mówi nam, że nie ma jednej prawdy o człowieku. Mamy bowiem w Granicy, wydanej w latach 30. XX wieku, historię Zenona Ziembiewicza, który tak bardzo pragnął kariery, że naraził dla tej kariery nie tylko własny system wartości, ale także szczęście rodzinne i miłość, naiwność pewnej biednej wiejskiej dziewczyny o imieniu Justyna. Ostatecznie posunął się już do granic w momencie, kiedy nie zaprotestował, będąc prezydentem miasta, w sytuacji, kiedy miano strzelać do strajkujących robotników. Spotkała Zenona jednak straszna kara. Porzucona kochanka zemściła się, oblewając go kwasem solnym, a kilka dni później opatrzony już, no niestety niewidomy Ziembiewicz postanowił odebrać sobie życie, zupełnie tak jakby uświadomił sobie, że przekroczył wszystkie możliwe moralne granice i granice człowieczeństwa. Jednak powieść skupiona jest nie tyle na rozwoju wydarzeń, których finał poznajemy na samym początku, ile właśnie na portrecie psychologicznym wielu interesujących bohaterów, nie tylko samego Zenona Ziembiewicza. Ja jednak chciałabym, żebyście, myśląc o dwudziestoleciu międzywojennym, myśleli właśnie o tych pierwszych ugrupowaniach poetyckich, które zwracają się w stronę wówczas pojawiających się europejskich mód, jeśli chodzi o literaturę. Można powiedzieć, że na obszarze Europy działają na przykład futuryści, którzy mówią o takim tworzeniu w nurcie w myśli o przyszłości, spaleniu muzeów, pozbyciu się pamiątek przeszłości. Że działają też dadaiści. No i oczywiście cała masa artystów awangardowych, którzy raczej zwracają się właśnie ku tej przyszłości bardziej niż o tym, w tym takim tradycyjnym, powiedziałabym, charakterze. Także są artyści w Polsce, na przykład skamandryci, którzy Twierdzą, że należy wreszcie poezję przestawić na zupełnie nowe tory, przestać zajmować się tą sprawą taką bogoojczyźnianą, narodową, bo przecież Polska jest wolna, i pisać o zwykłych obywatelach. I faktycznie skamandryci w pierwszych swoich utworach taką postawę prezentują. Jest to jedyna z grup poetyckich, która programu jako takiego nie miała, chociaż dzisiaj przypisuje jej się taki biologizm, witalizm, energię i radość życia. Z bardziej znanych utworów skamandrytów, proszę Państwa, na pewno omawialiście do krytyków Juliana Tuwima, na pewno omawialiście także inne utwory, dajmy na to Czarna Wiosna Antoniego Słonimskiego czy Lechonia Herostratesa. To są jednak znacznie poważniejsze utwory i myślę, że warto do nich wrócić. Natomiast drugim ugrupowaniem poetyckim jest krakowska awangarda, która już zwraca uwagę na tak zwane 3 razy M, miasto, masa, maszyna jako temat swej wypowiedzi i przekształca poezję, odzierając ją z tak zwanej waty słownej, dążąc do maksymalnego spiętrzenia obrazów poetyckich. Innym ugrupowaniem, proszę Państwa, działającym w Polsce są także futuryści, którzy bawią się słowem. Te wiersze są niesamowicie oryginalne, ale także, proszę Państwa, pojawiają się żagaryści, tak zwana druga awangarda, wśród których nie brakuje wielkich sław, na przykład Czesława Miłosza, czy będącego członkiem tak zwanej drugiej awangardy lubelskiego poety Józefa Czechowicza. Tam z kolei mamy taki powrót do określonych tendencji romantycznych i katastrofizm. W dwudziestoleciu międzywojennym zapoznajecie się Państwo z dwoma lekturami ogwiazdkowanymi, które mają także oryginalny, kreacyjny charakter. Jest to Ferdydurke Witolda Gombrowicza, powieść pełna groteski i nonsensu, pokazująca wędrówkę 30-letniego Józia przez trzy różne środowiska. Szkolne, nowoczesnej rodziny, a także taki pobyt na dworku państwa Hurleckich w Bolimowie. Wszystkie te trzy środowiska żyją w dużym zakłamaniu, przywdziewają określoną formę i tak naprawdę nikt nigdy nie jest sobą. Szkoła nie uczy, a jedynie wtłacza uczniom do głów jakieś konserwatywne formułki, nie pozwalając na samodzielność myślenia. Nowocześni państwo młodziakowie okłamują wszystkich dookoła, łącznie z samymi sobą, o tym, że są skrajnie nowoczesną rodziną, która gotowa jest nawet poświęcić własną córkę w imię tej nowoczesności. Jednak dzięki intrydze Józia okazuje się, że jednak, no cóż, nie do końca jest to prawda. I wreszcie państwo hurleccy na dworku w Bolimowie, stara szlachta tak przywiązana do tradycji, że zupełnie nie zdająca sobie sprawy z tego, co się wokół nich dzieje. Jednak Gombrowicz stawia, proszę Państwa, podstawowe pytanie o formę w życiu człowieka, czyli o taki konstrukt, powiedziałabym, społeczny, w który się sami, proszę Państwa, zamykamy, w którym się zamykamy i przyjmujemy określoną formę w kontaktach międzyludzkich, ale de facto nigdy nie jesteśmy sobą, tak jakbyśmy ciągle mieli na podorędziu określony zestaw masek.
Inną lekturą z tego okresu mającą charakter ogwiazdkowany są Sklepy cynamonowe i tutaj wybrane opowiadanie. To jest szczególny rodzaj poetyckiej prozy, która napisana jest tak, jakby to był jeden wielki, przepięknie rozbudowany wiersz. Fabuła jest tam, proszę Państwa, niekonsekwentna i z drugiej strony tak naprawdę niewielka, szczątkowa. Możemy powiedzieć, że jest to historia chłopca żyjącego w kupieckiej rodzinie w małym prowincjonalnym miasteczku. Jest to chłopiec, którego ojciec jest kupcem w tym miasteczku. No i mamy przedstawioną tutaj taką wizję dzieciństwa tego chłopca, dla którego ojciec jest najważniejszą figurą, matka jest postacią marginalną. Sposób postrzegania rzeczywistości jest jednak bardzo charakterystyczny, przesycony metaforyką, oniryzmem i mityzacją. Dlaczego? No, dzieciństwo jest najbardziej mitycznym okresem w życiu każdego człowieka. Jest też okresem, w którym budują się zręby jego osobowości. To, jak pamiętamy nasze dzieciństwo, mówi tak naprawdę o tym, jaką będziemy mieć wizję świata w przyszłości. Narrator więc chętnie wraca do tego niezwykłego okresu, w którym poznawał świat. Natomiast lekturą nieogwiazdkowaną, ale taką, która jest dla wielu maturzystów istotna, jest Przedwiośnie Stefana Żeromskiego. I tak naprawdę z tych wszystkich utworów powinnam zacząć od Przedwiośnia, bo ono najwcześniej zostało opublikowane, ale też przyniosło pisarzowi trochę problemów. Żeromski pokazuje bowiem bohatera, jakim jest Cezary Baryka, wracający z Baku, w którym się wychował młodzieniec, do Polski, Polski powojennej, sierota, która przeżyła i rewolucję, i wojnę, i wiele takich katastrof już w bardzo młodym wieku. Sierota, który usiłuje odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Nie czuje się Polakiem, ale nie jest też Rosjaninem. Bierze udział w wojnie polsko-bolszewickiej, żeby poczuć to, co czują młodzi polscy patrioci. Przebywa w różnych miejscach, na takich szlacheckich dworkach, na których ludzie żyją w enklawie spokoju i dobrobytu, odcinając się od tych strasznych, koszmarnych wydarzeń na zewnątrz, ale również zdaje sobie sprawę z tego, co dzieje się wśród mieszkańców Polski w tamtym okresie, jak dużo jest zaniedbań, nieszczęścia i fermentu i że Polska, która odzyskała niepodległość, ma przed sobą trzy drogi. Utopijną, która nie jest możliwa, a o której opowiadał mu jego zmarły ojciec. Ewolucję przedstawioną przez przyjaciela rodziny i opiekuna Cezarego Szymona Gajowca, która niestety polega na powolnym wdrażaniu reform i koniecznych ofiarach, oraz grożącą Polsce rewolucję bolszewicką, która wprawdzie będzie dokonywała zmian szybko, gwałtownie, ale kosztem przelewu krwi i wielu niewinnych osób. Cezary więc jest człowiekiem poszukującym i z tego też powodu często Przedwiośnie nazywa się powieścią o charakterze psychologicznym. Towarzyszymy bowiem Cezaremu przez 7 lat jego życia, od 14 do 21 roku jego egzystencji. Powieść ma zakończenie otwarte, nie wiemy, jak skończą się losy Cezarego i na co się ostatecznie zdecyduje. Ale podobnie jak wielu innych znanych Wam wcześniej bohaterów, Cezary wkracza w to dorosłe życie już rozczarowany swoją pierwszą wielką miłością.
A ja Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli potrzebujecie Państwo więcej informacji o epoce czy o omawianych przeze mnie lekturach, to zapraszam na stronę wiedzazwami.com.pl. Do zobaczenia.